Witajcie! Jakiś czas temu prosiliście mnie o to, abym nagrał jeszcze jeden film na temat podłączenia światła stop. Chodzi o to podłączenie światła stop, które mamy do sprzedaży na aukcji do Virona. I postanowiłem nagrać taki filmik, aby jeszcze raz wyjaśnić mniej więcej, albo nawet więcej niż mniej, jak to podłączyć, żeby nie było z tym problemów, żeby sobie nie uszkodzić sterownika i żeby wszystko działało poprawnie. Nagrałem kiedyś wcześniej film, jeszcze jeden taki bardziej techniczny, jak podłączyć, jak puścić kable, ale to link zamieszczę w opisie i tam będziecie sobie mogli oglądać ten jeden film, a ten drugi film dokładnie nagram tutaj odnośnie samego podłączenia przewodów, jak to zrobić i jak w krótkich krokach to podłączyć, żeby wszystko grało.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
A więc tak, rozkręcacie obudowę hulajnogi, odkręcacie te dwie śruby. Waszym oczom pojawi się taki sterownik. Możecie mieć troszkę inny, ale mniej więcej wszystkie podłączenia będą podobnie. Jeżeli macie inaczej, to piszcie, pomogę. Rozkręcamy te dwie śruby, odkręcamy do sterownika. Oczywiście wcześniej odpinamy akumulator. Akumulator dopiero podepniemy wtedy, jak będziemy mieć wszystko sprawdzone dwa razy, czy jest poprawnie. Odsuwamy tutaj dalej, żebyśmy mieli na widoku wszystkie kable. I pierwsze co robimy, pierwszy krok co robimy, to szukamy w sterowniku przewodu z napisem indykator. Indykator. Jaki to będzie przewód? Patrzymy tutaj po wtyczkach. Jest problem z wtyczkami, ponieważ nie widać napisów i dobrze by było wypinać i wpinać wtyczki z powrotem, żeby sobie przeczytać, jaka to jest wtyczka i spiąć z powrotem, żeby się nie pomylić. Czyli szukamy indykatora. To jest pierwsze co musimy zrobić, to szukać indykatora. Wtyczki z napisem indykator. Rozpinamy i wpinamy z powrotem, ażeby się nie pomylić i żeby z powrotem podłączyć w to samo miejsce. Bo jak macie niepodpisane wtyczki, to będzie po prostu problem. I możecie nie podłączyć tak, jak było.
Dobra, ja już znalazłem indykator. Indykator jest na, przynajmniej u mnie, na czarno-czerwonym kablu jest tu kilka, ale jego dosyć taką specyficzną, przynajmniej u mnie cechą jest to, że jest do hulajnogi idzie na jednym przewodzie. Na jednym przewodzie i jest połączony z wtyczką taką z trzema przewodami, bardzo specyficzną. Z napisem Delay Ruler. I to jest do manetki. Czyli tak, ten sam przewód, co idzie do manetki, jest blisko tego przewodu, który nas interesuje. Zobaczcie, wypinamy go i napis indykator. I ten przewód, mamy rozpiętą jedną wtyczkę. To jest pierwszy krok, jaki robimy, czyli znajdujemy indykator, rozpinamy tą wtyczkę i bierzemy nasze światło stop, podłączamy. I na naszym świetle stop też mamy wtyczkę indykator i wtyczka indykator H. I indykator H podłączamy do rozpiętej wtyczki tutaj. Widzicie, ta wtyczka, co jest rozpięta, od hulajnogi co idzie, podłączam indykator H, czyli indykator hulajnoga. W tą wtyczkę wpinam w to miejsce, co rozpiąłem, czyli tak, ta co rozpiąłem, zobaczcie, wpinam indykator H. Dobra, i zostaje nam tutaj jeszcze jedna wtyczka z napisem indykator i to jest ta wtyczka od światła stop i tą wtyczkę wpinam indykator od sterownika, czyli to, co nam zostało w sterowniku. Tą jedną indykator H podpięliśmy do hulajnogi, a ta, co nam została w sterowniku, podpinamy do indykatora. Cyk, wpinamy. I to jest pierwszy krok, jaki trzeba zrobić. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe i że wszyscy będą wiedzieć, jak to podłączyć. Jeszcze raz tłumaczę. Wtyczka od sterownika podłączamy do indykatora, a druga wtyczka, co idzie z hulajnogi, co żeśmy wypięli, podłączamy do indykatora H. No, tak żeby było wszystko zrozumiale.
Nagrywasz?
Teraz tak. Następny krok to jest podłączenie przewodów tutaj. Zostały nam trzy przewody od kostki, od światła stop. Trzy takie przewody.
I dwa AB, ale one są już wpięte, jak dostaniecie w przesyłce, to będzie podpięte już do niego światło stop, żeby go nie pomylić, to jest A i B i A i B to jest podpięte już, to już macie podpięte, czyli to macie z głowy. To jest bardzo proste, to są przewody, które idą od kostki do światła stop. One będą podpięte A i B. Ale zostały nam, po podłączeniu indykatora zostało nam breaki, trzy takie przewody. Brake, brake H i brake H. Czyli tak, brake H, brake hulajnoga, brake hulajnoga i brake. Szukamy przewodów z napisem brake w hulajnodze. Szukamy, szukamy, brake. Dla podpowiedzi są to przewody żółto, przynajmniej czarne u mnie. Brake, proszę bardzo. Jest brake, jest brake. Jeden brake. Rozpinamy i szukamy drugiego breaka. To jest żółto-czarna wtyczka. Jeżeli to jest żółto-czarna wtyczka, to druga będzie tego samego koloru, jest tutaj. I druga wtyczka brake. Szukamy wtyczki brake, dwa hamulce, czyli mam dwa breaki. Rozpinamy te dwie wtyczki i teraz tak. Te wtyczki z brake, brake H, czyli mamy tu dwie wtyczki z brake H, czyli brake, hulajnoga, czyli to są przewody, które rozpięliśmy. Te, co idą do hulajnogi. Te, co idą do hulajnogi, to są te dwie wtyczki. O, to jest te, co idą do hulajnogi, a tamte są od sterownika. I te, co idą do hulajnogi, brake, podłączamy brake H, czyli brake, hulajnoga. Jeden cyk, drugi cyk. To już jest obojętne, czy ten do tego, czy ten do tego. Najważniejsze, żeby podpiąć dwie, bo tak to będzie Wam manetka, będzie Wam światło działać stop z przedniego, a nie będzie działać z tylniego. Czyli podłączamy dwa. Obojętnie, czy prawy do lewego, lewy do prawego, to jest obojętne. Brake H podłączamy do przewodów z hulajnogi. Mam nadzieję, że to wszystko będzie jasne i że dopiero sobie poradzicie z tym. Podpinamy brake hulajnoga i została nam jedna wtyczka brake. I tą wtyczkę podłączamy do sterownika. Czyli popatrzcie, wypięliśmy dwie wtyczki i mamy dwa gniazda. I jedną z tego, tylko jedną podłączamy do sterownika światła stop, czyli do breaka. Tylko jedną, a jedna Wam zostaje wolna. Czyli popatrzcie, tą jedną, co rozpięliśmy dwie, a jedną tylko podłączamy, jedna zostanie luzem. Także nie martwcie się, że będziecie mieć jedną niepodłączoną, bo ona zostanie luzem. I to by było na tyle z podłączania. Słuchajcie, mam nadzieję, że to było wszystko jasne i że wszystko zrozumieliście. Jeśli by jeszcze były jakieś problemy, to piszcie, ja postaram się nagrać i jeszcze bardziej rozjaśnić, jak to działa. Popatrzcie, ja to Wam podłączyłem na krótko, zaraz tu wepnę akumulatorek i sprawdzimy, czy to działa.
Bez tam puszczania, tak jak mówiłem, jest link w opisie filmu, który tłumaczy, jak puścić kable i dalej takie szczegółowe. A tutaj chciałem pokazać stricte podłączenie przewodów. Zaraz podłączę akumulator i sprawdzimy, czy to działa fizycznie. Dobra. Wtyczka od akumulatora. Jest podłączony prąd. Jest i światło pozycyjne. Proszę bardzo. Zaraz gaszę światło. Po przekręceniu stacyjki mamy światło pozycyjne. Teraz wciskam prawy hamulec. Działa. Lewy hamulec. Działa. Voila, voila. Proszę bardzo. Dobra. Mam nadzieję, że to Wam pomogło i że wszyscy sobie podłączą to po zakupie tego bez problemu. Ja będę Wam linkował ten film, jak to zrobić. Także dzięki za wszystko. I jeszcze jedno. Prosiliście mnie o nagranie filmu, jak podłączyć amperomierz do hulajnogi. Jeśli chodzi o woltomierz, nie ma problemu. Woltomierz można podłączyć bardzo prosto. Podłączamy tylko do przewodów tutaj zasilania. Ale jak podłączyć amperomierz? Ja zamówiłem takie amperomierze, które będzie bardzo prosto podłączyć i wtedy Wam nagram film. Dobra, to na razie tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.